Niedawno naukowcy stworzyli pierwszy kryształ czasoprzestrzenny. Brzmi jak kolejna część Harry'ego Pottera, prawda? Jakby chodziło o jakiś brakujący element wehikułu czasu. Ale nie do końca w tym rzecz. Kryształy czasoprzestrzenne przypominają bardziej perpetuum mobile. Ale czym dokładnie są i jak działają? Dowiedzmy się. Najpierw porozmawiajmy o samych kryształach. Weźmy zwykły kryształ i zbadajmy go pod mikroskopem. Podobnie jak wszystko wokół nas, składa się z cząsteczek i atomów. Ich wydajność polega na tym, że ich atomy są ułożone w powtarzający się wzór. Oto kryształ soli. Jeśli spojrzymy na niego pod mikroskopem, dostrzeżemy cykliczny wzór. Pozostaje niezmienny bez względu na to, jak mały lub duży jest i jaki ma kształt. Dotyczy to całego kryształu. I wzór pozostanie stały na zawsze, niezależnie od upływu czasu. Może minąć dzień, tydzień, a nawet za rok i sytuacja się nie zmieni. Przejdźmy do kryształów czasoprzestrzennych. Są jak zwykłe kryształy, ale z niespodzianką. Prawdopodobnie wiecie, że wszystkie atomy wokół nas są w nieustannym ruchu, nawet w ekstremalnie niskich temperaturach, kiedy wszystko zamarza. Ponadto ich ruch jest losowy, chaotyczny i nieprzewidywalny. Po prostu poruszają się w przestrzeni. Jednak z kryształami czasu jest inaczej. Nie tylko ich atomy są ułożone w regularny sposób, ale także poruszają się w zapętlonym, powtarzającym się w nieskończoność tańcu. I to jest dość dziwne. Atomy w kryształach czasu mają wieczną imprezę. Wszystkie w kółko powtarzają te same ruchy w tej samej kolejności. Ten taniec lub powtarzający się wzór może być różny. Ruchy są podstawowe i proste lub bardzo złożone i chaotyczne, ale muszą być zapętlone. Normalne kryształy powtarzają się w nieskończoność w przestrzeni, a kryształy czasu powtarzają się zarówno w przestrzeni, jak i w czasie, stąd ich nazwa. Ale żeby była jasność, te kryształy nie są wcale tym, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Nie wyglądają jak diamenty, szmaragdy ani nic podobnego. Prawdę mówiąc, one w ogóle nie wyglądają. Piękna nazwa, kryształ czasoprzestrzenny, opisuje nowy, bardzo dziwny rodzaj materii, która zmienia stany kwantowe w czasie. Zasadniczo to po prostu ruchy taneczne atomów. Zatem nie można go po prostu postawić na półce, żeby tam sobie radośnie podskakiwał. Niestety. To nie jest piękny kawałek kwarcu, to raczej fizyczna ciekawostka. W istocie jest w nich coś bardzo niezwykłego i interesującego.
Widzicie, ruchy, o których mówiliśmy, utrzymują się nawet w temperaturze zera absolutnego. Oznacza to, że gdy w normalnych strukturach i obiektach atomy zamarzają, tracą energię i przestają się poruszać, w kryształach czasu kontynuują swój niekończący się taniec, jakby nic się nie działo. A to dopiero początek. Naukowcy są zdumieni, ponieważ istnienie kryształów czasoprzestrzennych narusza drugą zasadę termodynamiki, która mówi, że z czasem każdy system staje się losowy i nieuporządkowany. Ciepły obiekt rozprowadzi swoje ciepło i stanie się zimny. Wazon balansujący na krawędzi stołu pewnego dnia spadnie i tak dalej. Ale te kryształy wchodzą nonszalancko na salony i mówią: ta nie obchodzi nas twoje termo coś tam. Ustaliliśmy, że poruszają się stale według wzoru i bez względu na okoliczności. Mało tego, one nie potrzebują do tego żadnej energii. Nawet jeśli nie otrzymują jakiegoś zewnętrznego doładowania, one wciąż tańczą i wciąż są tak samo uporządkowane. Tak, stworzyliśmy piękny, niezrozumiały cud natury, który łamie prawa fizyki. Czyż to nie imponujące? Ale jak to w ogóle jest możliwe? Czy to oznacza, że nic nie jest w stanie powstrzymać tych atomów i, co najważniejsze, czy może to być wskazówka prowadząca nas do rozwiązania tajemnicy perpetuum mobile? To dość skomplikowane. Po raz kolejny mechanika kwantowa daje naukowcom wycisk, tym razem za sprawą unikalnego i nietypowego zachowania kryształów czasoprzestrzennych, które wciąż staramy się zrozumieć. Ponieważ jest to stosunkowo nowy obszar badań, nie mamy pewności, jak dokładnie działają i jak możemy je wykorzystać. Swoją drogą, jak doszło do tego odkrycia i jak zostały stworzone? Po raz pierwszy o kryształach czasoprzestrzennych w 2012 roku wspomniał amerykański fizyk polskiego pochodzenia Frank Wilczek. Nie wszyscy koledzy po fachu zaakceptowali wówczas jego teorię. Wielu uważało, że naruszenie drugiej zasady termodynamiki jest niemożliwe. Wszechświat nie przejmuje się jednak opinią tęgich głów, a Frank Wilczek otrzymał za swoją pracę Nagrodę Nobla. Minęło jednak kilka lat, zanim naukowcy faktycznie stworzyli i zbadali pierwsze kryształy czasoprzestrzenne. Stało się to w 2016 roku, kiedy uczonym z Uniwersytetu Marylandu udało się stworzyć jeden kryształ przy użyciu jonów rzadkiego metalu ziemskiego o nazwie iterb. Oto co zrobili. Wzięli zwykły kryształ i schłodzili znajdujące się w nim atomy do temperatury bliskiej zeru absolutnemu. Jak już wspomnieliśmy, zero absolutne to temperatura, w której atomy przestają się poruszać. Jak dotąd nie wiemy, jak osiągnąć tę wartość, ale jesteśmy w stanie się do niej bardzo, bardzo zbliżyć. Możemy spowolnić atomy tak mocno, że prawie się zatrzymają.
Naukowcy wzięli więc te wszystkie atomy i sprawili, że poruszały się naprawdę wolno. Następnie zaczęli razić je laserami. W rezultacie atomy przełączały się między różnymi stanami w kółko, bez pochłaniania energii. Można powiedzieć, że laser wcielił się w rolę DJ-a i zachęcił je do tańca, co robiły samoistnie bez niczyjej pomocy. Skutkiem był pierwszy w historii kryształ czasoprzestrzenny. Eksperyment okazał się wielkim przełomem i pokazał, że kryształy czasoprzestrzenne są prawdziwym, obserwowalnym zjawiskiem. Wywołało to spore zamieszanie w społeczności naukowej, ale dzięki temu udało się wykonać ogromny krok naprzód w niejasnym świecie mechaniki kwantowej. Niestety był jeden problem. Takie perpetuum mobile istnieje wiecznie tylko w idealnych kryształach czasoprzestrzennych. A ponieważ kryształy w eksperymentach nie były perfekcyjnie, przetrwały tylko kilka minut, zanim stopiły się i znów zaczęły zachowywać się standardowo. Co to oznacza? Że jak dotąd niestety nie jesteśmy w stanie stworzyć perpetuum mobile. Jeśli podejmiemy próbę, kryształy czasu natychmiast się stopią. Ale to nie powstrzymało naukowców i w 2021 roku w końcu dokonaliśmy kolejnego przełomu. Tęgie głowy z firmy Google we współpracy z fizykami z Uniwersytetu Stanforda, Princeton i innych uczelni wykorzystali komputer kwantowy Google'a do stworzenia znacznie większego i bardziej stabilnego kryształu czasoprzestrzennego. Jak pewnie wiecie, komputery kwantowe znacznie różnią się od typowego laptopa. Nie używają zwykłych bitów i nie działają na krzemie. Zamiast tego opierają się na bitach kwantowych, które mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie. Pozwala to kryształom czasoprzestrzennym na ciągłe oscylacje w powtarzającym się wzorze, nawet gdy cały inny ruch zostanie zatrzymany. Wszystkie poprzednie kryształy były krótkotrwałe, robiły kilka przerzutów i natychmiast się topiły. A tu stworzono kryształ większy i lepszy niż kiedykolwiek wcześniej. Jakie ma to znaczenie dla naszego życia? Cóż, kryształy czasoprzestrzenne mogą być kluczem do odblokowania nieznanych technologii i głębszego zrozumienia świata. Chodzi przede wszystkim o tajniki mechaniki kwantowej. Podważają one nasze rozumienie czasu i tego, jak zachowuje się materia. W fizyce klasycznej rzeczy są albo statyczne, albo poruszają się w przewidywalny, powtarzalny sposób. Ale kryształy czasu mają na siebie inny plan. Cieszą się statycznością i ruchem w tym samym czasie. Jak wspomnieliśmy, mogą też pomóc nam w wynalezieniu nowych, fajnych technologii, przybliżając nas do stworzenia pełnoprawnych maszyn kwantowych. Inżynierowie od lat walczą o stworzenie czegoś, co mogłoby służyć jako pamięć w tego rodzaju komputerach, a teraz mogliby wykorzystać do tego kryształy czasoprzestrzenne. Może się okazać, że ich powtarzające się wzorce ruchu są w stanie przechowywać informacje. Czyż to nie wspaniałe? Będziemy mogli również powołać do życia wiele innych niesamowitych rzeczy. Powtarzalne zachowanie tych kryształów będzie nie do przecenienia przy tworzeniu nowego rodzaju ultraprecyzyjnego zegara.
Mimo wszystko to wciąż bardzo świeży obszar badań. Obecnie staramy się głównie zrozumieć ich unikalne właściwości i cechy. Naukowcy przeprowadzają również eksperymenty, aby zbadać ich zachowanie w różnych warunkach, np. w odmiennych temperaturach i polach magnetycznych. Innymi słowy, to wciąż raczkująca dziedzina. Co by jednak nie mówić, kryształy czasoprzestrzenne są naprawdę zadziwiającym odkryciem, które pokazuje, jak tajemniczy i wspaniały jest wszechświat. Już teraz cieszą się ogromnym zainteresowaniem i przykuwają uwagę naukowców z całego świata. Chciałbym już wiedzieć, jak ta historia potoczy się dalej. Gdzie to zaprowadzi ludzkość? Chińscy naukowcy odkryli niedawno na Księżycu coś ciekawego. Niezwykły kryształ. Co więcej, odkryli, że zawiera on pierwiastek, który może zastąpić paliwo jądrowe. Przyjrzyjmy się temu dokładniej. Skład Księżyca od dawna pozostaje dla nas tajemnicą. Od misji Apollo minęło już pół wieku, a od tego czasu nie podróżowaliśmy zbyt często na Księżyc, więc nie powinien dziwić nas fakt, że badanie go nie jest takie proste. Ostatnio jednak dokonaliśmy przełomu w tej dziedzinie. W grudniu 2020 roku chińscy naukowcy wysłali na Księżyc sondę Chang'e 5. Misja została nazwana na cześć starożytnej chińskiej bogini Księżyca Chang'e. Poetycko, prawda? Sondę wysłano na najbliższą stronę Księżyca. Przez kilka dni przedzierała się przez warstwę atmosfery i wymijała skały, żeby w końcu wrócić na Ziemię. W sumie zebrała około 1,8 kg różnych księżycowych skał, takich jak bazalt czy zastygła lawa. Może nie brzmi to zbyt imponująco, ale w rzeczywistości jest to mały przełom. W końcu od 1976 roku nie trafiły do nas żadne księżycowe próbki, a przecież są one bardzo ważne dla poznania historii naszej planety. Przez wiele lat zastanawialiśmy się na przykład, jak w ogóle powstał Księżyc. Owszem, teorii było wiele, ale wciąż nie mogliśmy znaleźć dowodów ostatecznie potwierdzających jakąkolwiek z nich. Jednak dzięki najnowszym misjom i symulacjom komputerowym naukowcy w końcu poznali prawdę. Księżyc powstał wiele milionów lat temu, gdy jakaś przypadkowa planeta karłowata, nieco mniejsza od Marsa, rozbiła się o Ziemię. Fragmenty naszej planety poszybowały w kosmos, ale część z nich pozostała na orbicie. Po pewnym czasie skleiły się ze sobą i uformowały Księżyc. Brzmi to przerażająco, ale w rzeczywistości narodziny Księżyca były najlepszą rzeczą, jaka kiedykolwiek przydarzyła się naszej planecie. Gdyby nie ten piękny satelita, wszystkie nasze oceany nadal byłyby małymi kałużami, a życie w ogóle nie pojawiłoby się na Ziemi. Już pewnie rozumiecie wyjątkowość tego odkrycia, ale to jeszcze nie wszystko. Studiując zebrane skały, naukowcy z Beijing Research Institute odkryli coś niezwykłego.
Rzadki księżycowy kryształ. Wygląda dość przeciętnie, prawda? Ot jakiś malutki przezroczysty monokryształ o grubości ludzkiego włosa, podobny do innych, które znajdowaliśmy już na Księżycu. Kryształy te powstały w wyniku aktywności wulkanicznej, podobnie jak część granatów na Ziemi. I tak, miejsce, w którym odkryto te kryształy, również ucierpiało w wyniku erupcji wulkanów 1,2 miliarda lat temu. Oznacza to, że to maleństwo ma ponad miliard lat. Ale nie to jest najważniejsze. Bardziej istotne jest to, że kryształ wykonany został z wyjątkowego materiału. Materiału, jakiego nikt jeszcze nie widział. Naukowcy z Międzynarodowego Stowarzyszenia Mineralogicznego potwierdzili, że takiego składu nie sposób znaleźć nigdzie na Ziemi. Kryształ nazwano Changisite Y, po tym samym bóstwie lunarnym. Osiągnięciem jest także fakt, że to szósty, nieznany wcześniej minerał, który znaleźliśmy na Księżycu i pierwszy znaleziony przez Chiny. Są teraz trzecim krajem na świecie mającym na koncie księżycowe odkrycie. Mimo to ten maleńki kryształ nie był jedynym niezwykłym znaleziskiem. Po zbadaniu tego klejnotu i około 140 tysięcy innych księżycowych cząstek naukowcy odkryli coś jeszcze. Hel-3. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ jest to jeden z pierwiastków, które zasilają Słońce i inne gwiazdy w naszym wszechświecie. Często wypowiadamy takie słowa jak zgasić słońce czy słońce płonie. To jeden z powodów, dla których wielu ludzi faktycznie myśli, że słońce jest ogromną kulą ognia. Tak nie jest. Jego spalanie to tak naprawdę zupełnie inny proces. Nazywamy go fuzją termojądrową. Sam proces jest dość prosty. Podczas tej reakcji wodór w gwieździe zamienia się w hel. W rzeczywistości ten prosty proces jest jedną z najbardziej gwałtownych i niesamowitych reakcji we wszechświecie. Wnętrze Słońca to istny wrzący rosół cząstek. Jądra wodoru, które tam szaleją, mają ładunek dodatni, więc stale się odpychają. I tak mogłyby dalej gotować się i nikomu nie przeszkadzać, gdyby nie gwiazdy. Okazało się, że gwiazdy to zdrajcy. Mają tak silną grawitację, że w zasadzie chwytają miliardy tych małych atomów i ściskają je ze sobą. Łącząc się, atomy tworzą nowe, ciężkie pierwiastki, jak wspomniany hel, i wyrzucają w przestrzeń mnóstwo energii. W ten sposób Słońce płonie, rozprowadzając jednocześnie tyle energii, że nawet nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić. No dobrze, więc czym jest hel-3? Cóż, jest to pierwiastek, któremu nawet Słońce może powiedzieć: ło stary, powinieneś się uspokoić. Fuzja atomów helu 3 uwalnia nawet więcej energii niż w typowej fuzji jądrowej. I co najważniejsze, nie wytwarza promieniowania. Na Ziemi mamy bardzo mało helu 3. Jego częstość występowania w naszej atmosferze to około 1 na milion. A poza tym ciągle próbuje uciec od nas z powrotem w kosmos. Prawdopodobnie czuje od nas jakieś złe wibracje. Jednak naukowcy niedawno odkryli, że jest miejsce, które zawiera dużo tego pierwiastka.
Tak, zgadliście. To Księżyc. Przypuszcza się, że ze względu na wiatry słoneczne na Księżycu jest więcej helu 3 niż na Ziemi. Słońce waliło w Księżyc tym pierwiastkiem przez miliardy lat, więc teraz jest on wszędzie. To wciąż nie jest dużo, jeśli porównać go na przykład z Jowiszem czy Saturnem, ale nie zapominajcie, ile energii może uwolnić. Wiedzieliście, że z zaledwie 25 ton helu 3 można zapewnić Ameryce energię na cały rok? Na Ziemi jest go teraz około 35 tysięcy ton, a na Księżycu ponad milion. Źródła te mogłyby żywić przez tysiące lat całe Stany Zjednoczone. W przyszłości hel 3 może więc stać się nowym źródłem paliwa i jest lepszy od paliwa jądrowego w zasadzie we wszystkim. Hel 3 nie pozostawi żadnych szkodliwych odpadów i promieniowania. Jest mocniejszy i mniej niebezpieczny. Innymi słowy, ta przyjazna środowisku i wydajna energia może być rewolucyjna dla naszej planety. Brzmi fajnie, prawda? Pewnie zastanawiacie się, na co czekamy i dlaczego jeszcze nie zaczęliśmy go wydobywać. Otóż jest mały szkopuł. Nie wymyśliliśmy jeszcze niczego tak silnego i gorącego jak gwiazdy. Aby użyć helu 3 potrzebujemy niewyobrażalnych temperatur i ciśnienia. A także reaktora termonuklearnego, a nie mamy pojęcia, jak go zbudować. Jeszcze. Nawet gdybyśmy mogli podgrzać go do takich temperatur i uzyskać potrzebne ciśnienie, nadal nie wiemy, jak prawidłowo obchodzić się z helem 3. Dlatego nawet jeśli będziemy mieli nieskończoną ilość tego pierwiastka, nadal nie będziemy w stanie go wykorzystać. Mimo to hel 3 skrywa wielką moc. Nie dziwi więc, że wiele krajów rozpoczęło już wyścig o zasoby księżycowe. Teraz, gdy Chang'e 5 odkrył nowe złoże helu 3 na najbliższej stronie Księżyca, wyścig ten może stać się wręcz globalny. Chiny już planują nową misję księżycową w 2024 roku, Chang'e 6. Planują zebrać pierwsze próbki z dalszej strony Księżyca. Chyba rozumiecie już, dlaczego znalezisko to jest tak istotne. Wspomniane kryształy mogą nam pomóc w znalezieniu nowych sposobów na stworzenie helu 3. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ludzkość wkroczy w nową erę. Zanim jednak to osiągniemy, musimy odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Na przykład, jak dostarczyć kryształy na Ziemię i sprawić, by produkowały energię. Miejmy nadzieję, że w przyszłości kwestie te zostaną rozwiązane i znajdziemy sposób na produkcję czystej i bezpiecznej energii bez limitu.